I jestem w trakcie dodawania ostatnich trzech składników do mojej owsianki, czyli odżywka białkowa 30 gramów. Jeszcze 2 gramy. Dobrze. Serek wiejski ogólnie daje wysokobiałkowy, ale tym razem jest lekki, ponieważ skończył mi się wysokobiałkowy, nie zauważyłem. I jako że jest do 13 października, więc jeszcze nadaje się do zjedzenia, to chcę to wykorzystać. I tutaj 200 gramów tego serka całego. Jest trochę mniej gęstszy niż tamten wysokobiałkowy, przez co owsianka nie będzie aż taka mocno zbita, co lubię. No ale jeden dzień czy tam 2 dni, bo mam jeszcze jedno takie, da się przeżyć. Jeszcze mieszam. I ostatnim składnikiem właśnie jest ta granola, która wczoraj pokazywałem na materiale. Mówiłem wczoraj, że ma inne makroskładniki niż ten Geon. Pomyliłem się pewnie, ponieważ praktycznie to jest to samo, więc pewnie po prostu firma wykupiła cokolwiek, jak to się, patent, czy nie wiem, tą firmę od produkcji tego granoli i po prostu zmieniła się tylko firma. Dobra, 40 gramów dodaję. No i też wstępnie mieszam sobie tak, żeby wszędzie ta granola była, żeby te wszystkie składniki były równomiernie rozłożone. I tak się prezentuje. Może nie najlepiej, ale za to najlepiej smakuje. Ale dobra, teraz idziemy do stanowiska. I ogólnie cześć, witajcie na moim kanale, codziennie jem to samo śniadanie. Tutaj już kreatynę wcześniej przygotowałem, jest w szklance, oczywiście już trochę rozpuszczona, ale przemieszam. I można zaczynać dzień. Widzicie, jak jasno jest po mojej prawej stronie, więc widzicie, że też późno jem śniadanie, bo jest pół do 11. Ale też jest fajne, bezchmurne niebo i aż chce się wyjść na zewnątrz, tylko że jest 8 stopni w tym momencie. Ale dobra, ja zabieram się za jedzenie, więc życzę wam też smacznego, jeżeli jecie, pijecie, cokolwiek. I sobie też życzę smacznego. Dzisiaj mam dwa główne plany, które trzeba zrobić. Oczywiście zakupy na cały tydzień. Jeszcze nie wiem, czy zrobię właśnie jakieś przebitki z zakupów, czy tak jak było wczoraj. Podsumowanie po prostu tych zakupów. Jeszcze będę się nad tym zastanawiał. I oczywiście drugi plan, czyli trening. Tym razem będzie trening nóg oraz bark. I w sumie nie mogę się doczekać tego treningu, bo chcę po prostu widzieć porównanie tego treningu z zeszłego tygodnia. Ogólnie myślałem, że to nagrywanie przednią kamerą, kiedy właśnie jest tak w miarę jasno, jest ok, ale widzę jakieś tam ziarna, więc nie wiem, czy nie będzie za słaba jakość, ale po prostu dzisiaj chciałem mieć jakiś podgląd na siebie, że wszystko dobrze widać. I też dzisiaj rano się ważyłem. Pamiętam zeszłą tygodniową wagę, jak ważyłem się w niedzielę i było 82,8, coś takiego. A dzisiaj 84,5, czyli ponad 1,5 kg więcej. Czyli tak jak się spodziewałem. Będzie wyższa waga, ponieważ raz, że woda wraca do organizmu tego, co utraciłem.
A dwa, po prostu pozwalałem sobie na więcej jedzenia, przez to też, że jestem na masie, to też dodatkowo właśnie to pomogło tej wadze urosnąć. Ale cały czas jestem jakieś 3-2 kg mniej niż przed chorobą, więc widzicie, że jednak wracam, ale bardziej powoli niż szybciej. No a w tym tygodniu praktycznie jadłem 4000 kalorii, tak mi się wydaje. Bliżej 4000 na pewno niż bliżej 3000. Czyli tak jak w zeszłym tygodniu, tak jak w sumie powiedziałem. I waga rośnie, ale nie aż tak szybko jak myślałem. Ale dla mnie to dobrze, bo jeżeli będę chciał przyspieszyć trochę, no to nie mam nic przeciwko, żeby jeść więcej. Ja lubię jeść. I 189. owsianka zjedzona, coraz bliżej 200. Raczej nic specjalnego nie będzie przygotowane na 200 owsiankę. Jedynie co przygotowywałem inaczej tą owsiankę, to jak miałem urodziny i po prostu były świece z moim wiekiem. A jakbym miał coś przygotowywać, to raczej dopiero pod 1000 owsiankę, wydaje mi się, bo to już jest coś, 1000 owsianka. Ewentualnie, nie wiem, jakbym miał jakieś pełną liczbę subskrypcji, która też by robiła wrażenie. Ale fajnie już widać kolory jesieni, zwłaszcza tamte jedno drzewo, które jest orzechowcem. Mieszane jest zielone z brązowymi liściami i to fajnie się prezentuje. Ale na razie widzę, że tylko to jedno drzewo, bo reszta raczej dominuje zieleń. Więc co, ja włączam bieżnię i zabieram się za montaż. Dzisiaj raczej nie będę sobie wyznaczał celów 20 km, po prostu chcę przebić barierę 15 km i będę zadowolony. Pizza przygotowana i do tego wlatuje jeszcze dzik ananas. Jeszcze nie piłem tak z takim połączeniem. Zobaczymy, jak będzie pasować. Tak jak wspominałem wcześniej, najlepiej mi pasuje mango, ale trzeba próbować nowych rzeczy. I tak, i ogólnie jeżeli chodzi o pizzę, to tak jak wspomniałem, weekendy są luźniejsze, jadam sobie takie tego typu rzeczy. I też na redukcji też tak miałem. Może nie co weekend, ale często, tak na przykład może co 2 tygodnie, albo nawet 3 razy w miesiącu, takie sobie pizzę w sobotę czy w niedzielę kupowałem i jadłem. Więc tak jak mówię, możecie sobie na to pozwolić, jeżeli po prostu pilnujecie kalorii podczas redukcji, na pewno schudniecie, więc tego typu pizzę możecie sobie spokojnie wliczyć. Ta akurat ma 600 gramów, więc ma tam powyżej 1000 kalorii, tam chyba 1300, ale są takie pizze 400 gramowe, co mają tam, nawet nie dobijają do 800 kalorii, więc taki spokojny posiłek może zastąpić raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu maksymalnie. I też myślałem, co kupić w Lidlu, bo jeszcze nie byłem w Lidlu, to dopiero później będzie. I głównie myślałem, co kupić, żeby zrobić jutro posiłek na 5 dni do przodu. I chyba wymyśliłem jednak, że to zrobię jeden z moich poprzednich pomysłów, czyli jednogarnkowiec taki. Tam zrobiłem raz, że tam miało powyżej 1000 kalorii, chyba tam 1100. I wydaje mi się, że właśnie ten przepis wykorzystam.
Bo ja muszę po prostu jeść więcej, co najmniej 1000 kalorii, żeby obiad miał, żebym po prostu miał siłę i energię na siłowni, żebym mógł progresować w okresie masowym. Ale dobra, ja tutaj mam YouTube'a też włączonego, zaraz sobie coś wybiorę. Oczywiście nie mogę zacząć kawałka pizzy, zanim coś nie włączę, nie wiem, czy też tak macie. Ja czasem potrafię tak, że 10 minut szukam film i do tego pizza mi stygnie, czy jakiś obiad. To jest najgorsze właśnie, że nie możesz czegoś znaleźć. Ale dobra, ja zabieram się za jedzenie. Właśnie jestem w trakcie montażu, a raczej już skończyłem ten moment, który ostatnio widzieliście. I zauważyłem, że nic nie wspomniałem o meczu, jaki dzisiaj jest, przynajmniej mówię na temat soboty, czyli Polska-Portugalia. Ogólnie mój zapał do piłki nożnej już jest o wiele mniejszy niż kilka lat temu. Już się mniej tak interesuję, natomiast śledzę wyniki, zwłaszcza reprezentacji oraz mojego ulubionego klubu, czyli AC Milan. Nie tylko śledzę, ale też oglądam akurat klub AC Milan. I jaki ja wynik obstawiam? Obstawiam taki zwycięski remis, czyli po prostu będzie to 1-1, gdzie będziemy przegrywać 0-1 i jakimś cudem uda nam się zremisować. I będzie taki nieoczywisty strzelec gola u nas. Tak mi się wydaje, że jakiś rezerwowy piłkarz strzeli tego gola na 1-1. Widzieliście też, jak jadłem pizzę, ale też już jestem po posiłku przedtreningowym i ogólnie czuję się pełny, mimo że zjadłem to samo co wczoraj, to jednak jakoś bardziej mi to zapełniło brzuch, przez co muszę trochę odpocząć i dlatego chciałbym to też rozchodzić, zanim jeszcze pójdę do sklepu, czyli do Lidla, bo zaraz będę szedł właśnie do Lidla. Na świeżym powietrzu sobie też pochodzę i zaraz po tym oczywiście siłownia. Listę zakupów mam już w głowie przygotowaną, co trzeba kupić. Już zajrzałem do lodówki, do różnych szafek, czego brakuje, żeby nie zapomniał niczego. Ale tak, chciałbym też zrobić taki wstęp do tematu odcinka, czyli o motywacji. Ja ogólnie nie lubię słowa motywacja, mimo że już o tym wspominałem na materiałach wcześniejszych. Mimo że sam czasem używam tego słowa, ale to też jest dlatego, że nie chcę się tłumaczyć tym, że nie lubię tego słowa i takie tam, więc po prostu użyję motywacja, żebyście wiedzieli mniej więcej o co mi chodzi. I nie wiem, czy dałem taki tytuł, ale uważam, że motywacja nie istnieje, a przynajmniej w takiej formie, jakiej obecnie się używa. Wydaje mi się, że dużo ludzi zbytnio za bardzo nastawia się na słowo motywacja i za bardzo się do tego przywiązuje, przez co jest ograniczony w kilku kwestiach. Ale więcej szczegółów na ten temat i dlaczego tak uważam, opowiem później. A teraz zobaczcie, co kupiłem w Lidlu. Jeszcze muszę przypomnieć, bo widzę, że nic nie wspominałem, a zapomniałem. Oczywiście, jeżeli wam się ten materiał spodoba, wiecie, co macie zrobić. Łapka w górę, subskrypcja i komentarz dla zasięgu. Dzięki.
I te zakupy, które widzieliście, kosztowały mnie 152 albo 153 zł. Tutaj właśnie widzicie. Wydało mniej niż w zeszłym tygodniu, ale to też dlatego, że część kupiłem wczoraj. Ale taka prawdziwa liczba właśnie to jest te zbliżone, co było w zeszłym tygodniu. I właśnie kupiłem wszystkie składniki potrzebne do tego jednogarnkowego posiłku na 5 dni. Oprócz czosnku, ponieważ już miałem to po prostu w lodówce. I tam różne przyprawy też oczywiście miałem już w szafce. Ale dobra, bo ja muszę się śpieszyć na siłownię, bo za 16 minut zamykają. Na śmierć zapomniałem, że znowu, że jest do 18 i przypomniało mi się w połowie drogi do Lidla, więc się od tamtego momentu już śpieszę ze wszystkim. I wracając do tematu odcinka, czemu ja uważam, że to nie istnieje, czyli motywację. Jeżeli spojrzymy tylko na aspekt tego, czego chcemy coś zrobić, nie jesteśmy do tego przymuszani, czyli na przykład pomijamy aspekty w pracy czy w szkołach i takie tam, no to uważam, że to jest bez sensu jak coś takiego, że ktoś potrzebuje motywacji do tego, by coś w sobie zmienić. Patrząc czysto na definicję w słowie motywacja, to chodzi o to, że potrzebujemy czegoś, żeby coś nas zmotywowało do tego, byśmy coś zrobili. I teraz tak, jeżeli wszystko jest tak, jak jest i ci się wszystko to podoba, no to żadne motywatory cię nie przekonają do tego, by to zmienić. Natomiast jeżeli jest coś, co ci się nie podoba w swoim ciele, nie wiem, swojej wiedzy, czegokolwiek, coś, co ci brakuje i takie tam, no to wtedy musisz sam do tego dojść i sam to zrozumieć, że trzeba to zmienić. I żadne źródła zewnętrzne ci nie pomogą. Mogą się pojawiać takie komentarze, ale mi pomogły. Mi się wydaje, że to może być takie złudzenie, że ci pomogły, ponieważ za mało siebie wierzysz, że to głównie ty zdecydowałeś, że chcesz coś zmienić, a nie jakieś źródło zewnętrzne. I tak powinniśmy według mnie na to patrzeć. Weźmy przykład aspekt wagi, bo to jest chyba według mnie najpopularniejszy aspekt pod tym względem, że ktoś chce zgubić kilogramy, więc potrzebuje motywacji tak zwanej. Jeżeli wasza waga się nie podoba, jeżeli twoja waga się nie podoba, twoje ciało się nie podoba, no to już wiesz, że jest coś na rzeczy i zaczynasz się czymś interesować. Czyli albo oglądasz jakieś filmiki na YouTubie, jak zgubić kilogramy, czy jak zdrowiej się odżywiać. I to już jest ten aspekt, który cię zmienia.
Więc tak naprawdę to, co oglądasz, to nie jest motywator, który cię zmienia, tylko twoje zainteresowanie. Zmieniasz zainteresowanie i to już jest sam sobie pierwszy krok do tego, żebyś coś sobie zmienił. Drugim aspektem jest to, czy to, co robisz długofalowo, ci się podoba, bo jeżeli ci się nie podoba, to znaczy, że zaraz to odpuścisz. To musi ci się podobać. Ja mocno zainteresowałem się siłownią i tego typu aspektami, więc jestem mocno zajawkowiczem pod tym względem i sam siebie uczę. Więc tak jest ze wszystkim. Czy to nauką języka i tego typu sprawy. Dobra, ale ja już jestem pod siłownią, więc nie dokończyłem tematu, więc dopiero w domu dokończę, a teraz zapraszam na skrót treningu. I zanim przejdę do podsumowania treningu i moich odczuć, chciałbym dokończyć temat odcinka, bo mniej więcej pamiętam, o czym mówiłem jeszcze. I wiem o tym, że to, co mówiłem wcześniej, mogło być trochę chaotyczne, ale to dlatego właśnie, że śpieszyłem się na siłownię i myślałem, że w tamtym czasie dokończę temat odcinka, ale jednak trasa była na tyle krótka, że nie mogłem się wysłowić na tyle, ile chciałem. A teraz mogę na spokojnie sobie przemyśleć każde słowo i to, co chcę przekazać, to, co mam w głowie. I też tak ogólnie podsumowując, mam na myśli to głównie, że motywacja nie istnieje tylko dlatego, że dopóki my sami nie zaczniemy od siebie w tej kwestii, jeżeli coś chcemy zmienić, no to żadne motywatory na nas w ogóle nie wpłyną. Tak, jeżeli już wiemy, co chcemy zmienić i co jest takim problemem, który właśnie chcemy zmienić, to pierwszym krokiem jest oczywiście zainteresowanie się tym. W takim stopniu, żebyśmy wiedzieli, gdzie szukać informacji, żeby dopasować też te informacje do siebie i tego typu sprawy. Więc te wszystkie motywatory, czyli te motywacyjne filmiki, czy jakieś, nie wiem, jakieś motywacyjne cytaty, czy coś, one tak naprawdę mogą nam pomóc uświadomić sobie coś. Ale już wcześniej tak naprawdę zaczęliśmy coś robić, żeby zmienić. Więc uważam, że motywacja nie istnieje pod tym względem właśnie. Te filmy motywacyjne, dobrze, że one są właśnie dlatego, że one doprowadzają do kolejnego etapu w naszym życiu i możemy albo się bardziej zainteresować, albo jeszcze wyszukać jakiejś innej informacji, co nam pomogą. Czy to właśnie w kwestii przemiany sylwetki, czy to kwestii jakiegoś nauki języka, czy to kwestia po prostu dokształcenia się, czy coś. Takie rzeczy jak najbardziej są pomocne. Właśnie mecz się zaczyna, jest godzina 20:46 w tym momencie, więc będę na bieżąco sobie śledził, jaki jest wynik i mniej więcej będziecie widzieć moją reakcję, jeżeli coś się stanie, jeżeli będę dalej nagrywał. Ale okej, jeżeli chodzi o temat odcinka, to wydaje mi się, że powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć i mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodziło i że ten temat może wam jakoś uświadomić. Nie mówię, że ten temat jest jakimś filmem motywacyjnym, że motywacja nie istnieje, więc zacznijcie coś innego robić. Tylko chodzi o to właśnie, że chciałem wam przekazać, od czego trzeba zacząć tak naprawdę.
Że dopóki nie zaczniemy od siebie, żadne zewnętrzne źródła nam nie pomogą. Dajcie znać, czy zgadzacie się z tym, co powiedziałem, czy jednak gadam głupoty. Ja jednak wierzę w to, co mówię i wydaje mi się, że może coś w tym być. Ale dobra, teraz podsumowanie treningu. I tak, zanim wam pokażę, jeżeli chodzi o statystyki tego treningu i takie tam, ogólne odczucia, zupełnie inna sprawa tego, co było tydzień temu. Praktycznie nawet miałem większą objętość treningową, bo w niektórych ćwiczeniach miałem więcej powtórzeń. To w ogóle teraz odczucia mam takie, że jak wtedy już czułem czworoboczne, tak w ogóle dzisiaj do tej pory jeszcze dalej nic nie czuję. Ale okej, teraz widzicie właśnie podsumowanie treningu, jeżeli chodzi o liczby. I też widzicie właśnie podsumowanie treningu z zeszłego tygodnia, żeby tak porównać jeden do jednego. Widzicie praktycznie ten sam czas treningu, bardzo zbliżony, tylko tam 1,5 minuty różnicy, a kalorie mniej spalone i tylko dlatego, że właśnie, że miałem średnie tętno mniejsze o 7 uderzeń na minutę. I to jest duże, jeżeli chodzi o dwugodzinny trening porównując. Więc szybciej się tak jakby regenerowałem, jeżeli chodzi o moje tętno. I tak samo moje odczucia były pewniejsze, takie, że każde ćwiczenie, każde powtórzenie było pewniejsze, dynamiczniejsze i po prostu czułem, że mam więcej siły. Więc tak jak mówiłem wczoraj, wracam do siebie i w przyszłym tygodniu 100% ciężaru, ewentualnie blisko 100%. No i dobra, jeżeli chodzi o podsumowanie dnia, dzisiaj aż zaskoczony byłem, jak zobaczyłem właśnie, że prawie 20 km zrobiłem, nawet nie zauważyłem kiedy. No ale jakby pomyśleć właśnie teraz, to jednak tej bieżni trochę dzisiaj więcej używałem. I tak wyszło koniec końców. Też prawie 2000 kalorii spalone w ruchu, więc szamka na kolację będzie jak najbardziej smaczna. Więc jeżeli dotarłeś do tego momentu, to zostaw w komentarzu hashtag motywator, tym razem hashtag dam przed sekcją komentarzy. A teraz właśnie chciałbym przejść do waszych komentarzy. Jeżeli chodzi o same hasztagi, to tym razem jest jeden hashtag od Pawła, oczywiście dzięki i pozdrawiam. Ale też są inne hasztagi razem z komentarzem i zaczniemy od komentarza od Miłosza. Widzisz, Miłosz, mogłeś jednak wspomnieć, że jest błąd, ale rozumiem też, czemu nie chciałeś się wyrwać, że tak powiem, z grupy, ponieważ jest nawet takie badanie, gdzie ludzie nie chcą za bardzo wychodzić z grupy przed szereg, jeżeli widzą jakiś błąd. Po prostu tak działa też psychika pod tym względem, a jak wspomniałeś, nie chciałeś być Math Police, ale rozumiem. A co do twojego drugiego zdania, jak najbardziej się zgadzam, edukacja, edukacja, edukacja i dużo problemów na świecie, które właśnie mamy, by o tak zniknęło. Więc dzięki za hashtag i też cię pozdrawiam. Kolejnym hashtagiem będzie hashtag od Glabika. Jesteś prawdopodobnie nowym widzem, ewentualnie po prostu oglądałeś mnie od czasu do czasu. Taki komentarz o takim niku widzę pierwszy raz. I tak, gdzie i jako pracuję. Tak jak Xmateo wspomniał pod twoim komentarzem, Wspomniałem o tym dwa odcinki temu w sekcji komentarzach, ale żeby cię nie zostawić tylko z tym komentarzem, co powiedziałem, powiem krótko, jestem analitykiem biznesowym IT. Po więcej zapraszam właśnie do tamtej sekcji komentarze i mówię bardziej szczegółowo. Wydaje mi się, że muszę jakiś odrębny filmik stworzyć na ten temat, żeby tytuł miał właśnie czym się zajmuję czy coś takiego, to wtedy może będzie mniej tego typu pytań. I też jakiś nowy filmik na temat mojego akcentu i takie tam, mimo że mam taki jeden filmik, to jednak ten tytuł, jaki dałem, mógł o tym nie świadczyć. A tak sobie tylko takie luźne przemyślenia. Okej, dzięki za komentarz i cię pozdrawiam. I też dzięki X Mateos za próbę pomocy koledze. A kolejnym właśnie komentarzem jest komentarz od X Mateosa. Ja kiedyś miałem ulubiony smak winogrono, ale jednak przepił mi się, że tak powiem. Tak samo z Monsterem też miałem ulubiony smak winogronowy. I teraz nie pamiętam, kiedy ostatnio piłem. Ja, jak wspominałem wcześniej, moim ulubionym smakiem jest smak mango, classic. I zapomniałem też o pomarańczy, bo on jest tylko w Żabce. Ale rzadko go piję, ale lubię ten też smak. Przypomina mocno Fantę. Ale okej, dzięki za komentarz, za hashtag i też cię pozdrawiam. No i dobra, to by były wszystkie komentarze. Mam dużo materiałów do montażu jeszcze, bo ostatnie co montowałem to właśnie przed wyjściem do Lidla i wszystko co później nagrałem, a właśnie prawie straciliśmy gola, ale poprzeczka była. Wszystko co później nagrywałem mam dopiero w surówce, więc trochę mam do montażu i pewnie z co najmniej godzinę będę nad tym siedział, ale jest mecz, to w tle właśnie sobie będę oglądał i jadł kolację. Jeszcze tylko przypominam, jeżeli wam się ten materiał spodobał, to oczywiście wiecie co macie robić, sub, like, comment i będę wdzięczny. A co do jedzenia, to właśnie życzę wam smacznego, jeżeli dalej jecie i oczywiście zapraszam jutro.